Cześć, witajcie. Pomyślałem sobie, że zrobię taki odcinek dotyczący kosztów tych wszystkich przyłączy, jakie musimy ponieść koszty, żeby konkretne media mieć na tej działce naszej. Bo samo wybudowanie, tak jak tutaj widzieliście w poprzednim jakimś moim filmie, jakie są koszty położenia, wykonania przyłącza, to jedno, tutaj kanalizacyjnego i wody. No ale jeszcze są do tego koszty poboczne różne, o których wtedy nie wspomniałem. No a warto byłoby nadmienić też o tym, żeby po prostu wiedzieć, osoby, które no, planują tak budowę, muszą też wiedzieć, ile mniej więcej kosztów, no raczej takich stałych, z konkretnymi mediami trzeba będzie ponieść. No i skoro mieliśmy już tą kanalizację i mieliśmy już tą wodę, no to takimi kosztami dodatkowymi, oprócz wykonania samych tych przyłączy, podłączenia się, no to konieczne w ich przypadku jest wykonanie projektu. Jeśli chodzi o pojedyncze medium, czy to samą wodę, czy samą kanalizację, ja usłyszałem kwotę 1100 zł. Natomiast w przypadku wykonania instalacji jednej i drugiej, znaczy się projektu na wodę i kanalizację razem, tak też zrobiłem, ja płaciłem 1400 zł. Z tym, że firma ta firma, która mi wykonywała, też robi projekty do tego, która wykonywała mi te wykopy tutaj, oni mają uprawnienia tylko na te dwa, powiedzmy, media, bo jest jeszcze wymagany projekt do gazu. Ja za niego płaciłem również osobno 1100 zł. Natomiast jeśli by znaleźć projektanta, który ma uprawnienia również na to, na wszystko kompleksowo, no to może okazałoby się, że będzie to taniej w połączeniu projektując te trzy media. Nie wiem. No akurat tak nie trafiłem, znaczy się trafiłem, aha, ale troszeczkę za późno. No więc woda i kanalizacja razem 1400 zł, tyle ja płaciłem. Osobno po 1100 i gaz 1100 zł. To sam projekt, nie? Który jest wymagany, żeby móc podłączyć się ze skrzynki do domu, nie? Tak jak w przypadku tutaj tej kanalizacji i wody.
Skrzynka z gazu jest, widzicie, i to też kosztowało nas. To kosztowało nas postawienie tej skrzynki, wpięcie się w gazociąg, tak, w tą rurę. Tam bodajże jest jakieś 5-6 metrów od rury, od tego gazociągu, który idzie w ziemi, do tej skrzynki. No i to kosztowało nas 2622 zł. To musieliśmy zapłacić gazowni. No a teraz wykonanie tutaj przyłącza do domu, które będzie znajdowało się tutaj na tej ścianie. To się dopiero okaże, ile będzie kosztować. Na razie wiemy tylko tyle, no, ile za ten gaz zapłaciliśmy za tą skrzynkę. Jeśli chodzi o przyłącze prądu, skrzynkę prądową, tak jak widzicie, podpięcie się ze słupa i zawieszenie tej skrzynki, no to jest koszt 466 zł, tam z jakimiś groszami. To z kolei energetyka. Projektów do prądu dodatkowych nie trzeba było, chyba że oni sobie tam jakiś sam robili i to też jest ujęte w tym koszcie, nie wiem, ja się tym nie musiałem martwić. Jedynie projektami, którymi jako inwestor musiałem się martwić, no to ta woda, kanalizacja i ten gaz. Jeśli chodzi o przyłączenie już z rurociągów. Postawienie tej skrzynki, no to już tam gazownia sobie jakieś tam papiery swoje załatwiała. Także no prawdopodobnie w tej fakturze też to tam jest ujęte jakiś tam projekt, bo przypuszczam, że też musieli na to zrobić jakiś projekt, bo teraz na wszystko jest projekt, wszystko wymaga papierologii, także w tych 2622 zł pewnie tam też jakieś papiery zapłaciliśmy. No, to by było na tyle, jeśli chodzi o koszty takie dodatkowe do przyłączy. Jak będziemy podłączać się z gazem, no to koszty poznacie, bo coś na ten temat też pewnie powiem. O kosztach instalacji już powiedzmy tej naszej tutaj zalicznikowej, bo licznik jest w skrzynce oczywiście. Jeśli chodzi o koszty przyłącza ze skrzynki do domu prądowego, no to nie wiem, ujęte to było wszystko w kosztach instalacji elektrycznej.
Podsumowywując, same projekty, żeby w ogóle móc starać się o przyłączenie, bo tamte projekty trzeba pozgłaszać tam do odpowiednich, do gminy prawdopodobnie z wodą, tak? Firma składała, a gaz, no to gdzieś tam do starostwa chyba idzie. To już też się będzie zajmować ta firma, która będzie wykonywać to przyłącze. Oczywiście tam jakiś kierownik budowy na to jest potrzebny i tak dalej. Aha, jeszcze nie powiedziałem. No dobra, to 2,5 tysiąca są same projekty. Razem z wykonaniem przyłącza tego gazowego do skrzynki i postawieniem skrzynki prądowej mamy 5588. I jeszcze ostatnio też płaciłem fakturę 250 zł, jeszcze dotyczącą tych tutaj wody i kanalizacji za odbiór czy nadzór wodociągów nad tymi pracami. Czyli jeśli do tego doliczymy jeszcze 250 zł, czyli mamy 5838 zł. Jeśli chodzi o media na tym etapie, jaki mam. No brakuje teraz jeszcze tylko tego gazu, czyli wykonanie, podłączenie gazu do domu. Więc jeszcze te kwoty, jeszcze ta kwota wzrośnie, żeby móc się cieszyć powiedzmy tymi mediami, które tutaj będziemy mieć. Wiadomo, ktoś nie będzie miał gazu, no to pewne kwoty, koszty, to jak widać niemałe mu odpadną, jeśli tylko na prądzie będzie bazować. Załóżmy. Ktoś nie będzie miał kanalizacji, bo załóżmy nie ma dostępu, tak, nie ma w pobliżu kanalizacji, będzie robić studnię, tam oczyszczalnię ścieków, to też jakieś koszty się zmienią, bo nie wiem, co będzie tańsze. W zależności ile metrów, u mnie tych metrów było sporo, więc sporo za kanalizację zapłaciliśmy. Być może studnia, ta, co ja mówię, nie studnia, tylko oczyszczalnia, ta przydomowa jest tańsza w wykonaniu, nie wiem, nie orientowałem się, bo mnie ten problem nie dotyczył. Także w zależności od tego, jakie media są na działce i jakie będziecie chcieć mieć, to są różne koszty. W moim przypadku no, wyglądało to właśnie w ten sposób. Dobra, tyle w tym odcinku. Taki dość krótki, trochę teoretyczny na temat różnych kosztów. No ale też trzeba było to zająć, też trzeba było to pokryć te koszty, a może komuś się taka wiedza przyda. Dobra, trzymajcie się serdecznie, pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!